Zakwity złotej algi były bezpośrednią przyczyną śnięcia ryb w Odrze. Potwierdzili to naukowcy w raporcie końcowym Zespołu do spraw sytuacji na Odrze. Powodów pojawienia się alg w rzece może być wiele, dlatego wdrożono nowe procedury i system badań wody. O szczegółach Adrian Nijak.
Zespół do spraw sytuacji na Odrze powstał latem ubiegłego roku, by zbadać przyczyny masowego śnięcia ryb w rzece. W skład zespołu weszli eksperci i naukowcy, a także przedstawiciele różnych instytucji środowiskowych, którzy przygotowali obszerny raport.
Ten raport jest bardzo szczegółowy, on ma prawie dwieście stron, bardzo szczegółowo, drobiazgowo rozpisane, co jest przyczyną. I mówimy tutaj o, po prostu o złotej aldze.
Zdaniem ekspertów alga mogła pojawić się w Odrze z wielu powodów, między innymi na skutek przeniesienia przez ptactwo migrujące, przemieszczania się jednostek pływających, zarybiania rzeki narybkiem pochodzącym z zakażonych stawów lub przemieszczeniem się glonów z ognisk zakażenia.
Złota alga, która spowodowała całą tą historię, nie jest tylko wynikiem polskiej wody i Odry, tylko jest znana na całym świecie, jest przyczyną wielu takich sytuacji.
Główny Inspektorat Ochrony Środowiska skontrolował prawie trzysta podmiotów posiadających pozwolenia wodnoprawne i nie stwierdził, by sytuację na Odrze spowodowało odprowadzenie ścieków do rzeki przez konkretny zakład. Wdrożono też stały monitoring interwencyjny i przeprowadzono pięćdziesiąt tysięcy badań wody.
W naszym województwie to są cztery miejsca, gdzie dwa razy w tygodniu pobierane są próbki. Raz w tygodniu pobierane są próbki właśnie na zawartość, ilość alg w tej wodzie, która jest badana. U nas na razie ta sytuacja jest stabilna.
W sierpniu ubiegłego roku katastrofą ekologiczną żyła cała Polska. Na ratowanie życia w Odrze rząd przeznaczył miliony złotych.
Ta nasza decyzja o przekazaniu kwoty łącznie czternastu milionów złotych wynika z poczucia odpowiedzialności nie tylko za to, co się wydarzyło na Odrze, ale również za to, co będzie się działo w kolejnym czasie.
W Zachodniopomorskiem rozstawiono dwadzieścia dziewięć zapór, które pomogły usunąć śnięte ryby, co pozwoliło zapobiec wtórnemu skażeniu rzeki. Prowadzono też sztuczne natlenienie wody, a przedsiębiorcy dostali odszkodowania od państwa.
W różnych miejscach polskie służby działają, starają się oczyścić rzekę, natomiast po stronie niemieckiej nie ma odpowiednich działań.
Było za to sporo fake newsów. Największy skandal wywołała marszałek województwa lubuskiego, która straszyła zatruciem rzeki rtęcią.
Axel Vogel powiedział mi w bezpośredniej rozmowie, że mają wyniki badań, a stężenie rtęci jest tak wysokie, że skala tego nie ogarnia.
To okazało się nieprawdą, co potwierdzili Niemcy.
Otrzymaliśmy oficjalnie od strony niemieckiej aktualne wyniki badań wody. Nie stwierdzono obecności rtęci.
To były skandaliczne Nieodpowiedzialne, skrajnie nieodpowiedzialne, dyskwalifikujące ją jako, jako polityka, no jednak lokalnego, ale w randze marszałka województwa.
Mimo to opozycja wzięła rtęć na sztandary i próbowała zbijać kapitał polityczny.
Śnięte są nie tylko ryby w Odrze, śnięte jest całe państwo pod rządami Kaczyńskiego. PiS jest jak rtęć.
Wielu komentatorów podkreślało, że takie działanie mogło prowadzić do paniki, a także przyczynić się do zwiększenia strat wśród nadodrzańskich przedsiębiorców.
Tych odszkodowań, jeżeli według opozycji one są zbyt małe, najlepiej by było, żeby dołożyli się bezpośrednio pan Donald Tusk, który pisał o rtęci, i pani marszałek Elżbieta Polak.
Adrian Nijak, T V P trzy Szczecin.